Witaj na stronie CoachMentor.Team. Poznaj nasze usługi, programy rozwojowe indywidualne i zespołowe, wspomagające je badania psychometryczne oraz usługi konsultingowe. Tu zaprezentuję dla Ciebie możliwości, jakie daje organizacjom innowacyjna aplikacja myCoachMentor. Wejdź do niej bezpośrednio ze strony www.coachmentor.team. W tej krótkiej prezentacji pokażę Ci cząstkę funkcjonalności aplikacji ze strony np. Działu HR. Koordynator organizacji wybiera swoją rolę. Rejestracja przebiega ekspresowo. Wystarczy podać swój e-mail oraz hasło i zostanie utworzone konto. Do jego potwierdzenia otrzymasz e-mail z unikalnym linkiem do potwierdzenia autentyczności swojego konta. Po potwierdzeniu jesteś gotowa, gotowy do zalogowania się do systemu i rozpoczęcia pracy z nami. Panel jest intuicyjny i bardzo łatwy w obsłudze. Dodaliśmy też obszerną pomoc, by wyjaśnić każdy ekran. Po pierwsze, wypełnij dane organizacji. Masz do wyboru, czy jest to działalność gospodarcza lub może rodzaj spółki. Według Twojego wyboru pokażą się odpowiednie do wypełnienia pola. One wszystkie będą potrzebne do wypełnienia elektronicznej umowy i umożliwienia Tobie i Twojej organizacji zakupu tokenów na programy rozwojowe dla uczestników z Twojej organizacji. Po wypełnieniu danych możemy przejść do wyboru programów i zakupu tokenów na odpowiednie programy rozwojowe. Tutaj również służymy obszerną pomocą. Wybieramy usługę, coaching lub mentoring oraz długość trwania programu. Następnie decydujemy, dla jakiego poziomu liderskiego adresowany ma być program. Dostępne opcje to ekspert specjalista, lider i kadra wyższego szczebla. Decydujemy także o formie rozliczania usług, albo jednorazowo, albo miesięcznie według przeprowadzonych sesji rozwojowych. Podajemy także liczbę tokenów danego typu i klikamy Dodaj do koszyka. Operację możemy powtórzyć wielokrotnie, aż skompletujemy odpowiedni dla nas koszyk tokenów. Kiedy skompletowaliśmy już nasze zamówienie, potwierdzamy poprawność danych do umowy. Po wszystkim system automatycznie wygeneruje dla nas umowę na naszych oczach. Zapoznajemy się z jej standardowymi zapisami, przeglądamy regulamin CoachMentor.Team i jesteśmy gotowi do złożenia podpisu. Dla bezpieczeństwa oraz definitywnego potwierdzenia naszej woli, system poprosi nas o wklejenie unikalnego kodu elektronicznego, by definitywnie potwierdzić wolę zamówienia. Możemy pobrać naszą umowę w PDF. Na tym etapie umowa jest podpisana z Twojej strony i oczekuje na podpis ze strony CoachMentor.Team.
Rzućmy okiem na ostatni ekran. Procesy rozwojowe uczestników. Tu możemy nadzorować postępy ilościowe korzystających z programów rozwojowych. Zobaczymy uczestników, typ procesu, dane coacha lub mentora, krok w procesie, liczba pozostałych spotkań i dodatkowe informacje ogólne. Dzięki temu jako koordynator procesu panujemy nad wszystkim w organizacji. W międzyczasie CoachMentor.Team podpisał naszą umowę. Dostaliśmy powiadomienie e-mail. Teraz w ekranie zakupów widzimy, że umowa jest podpisana i co najważniejsze, otrzymaliśmy nasze tokeny. Możemy je wyświetlić i pobrać, by dalej przekazać odpowiednim uczestnikom, żeby uruchomili swoje procesy rozwojowe z wybranymi coachami i mentorami. Zapraszamy do rejestracji i stworzenia konta dla Twojej organizacji. Dzięki temu utrzymasz wszystko w jednym miejscu i uzyskasz dostęp do zróżnicowanej kadry doświadczonych ludzi w pracy rozwojowej i biznesie, a wyboru odpowiedniego partnera dla Twoich ludzi dokona półautomatyczny dobór według tematyki procesu. Ale o tym już w kolejnych filmach. Zapraszamy do CoachMentor.Team.